Puls biznesu do słuchania.
Nadeszła pora, by głos oddać przedstawicielom firm rodzinnych. Pierwszym będzie Łukasz Żak, syn założyciela i szefa firmy Lumak Marka Żaka. Przedsiębiorstwo produkuje klocki hamulcowe, a działa już od 33 lat. Powstało zatem jeszcze w PRL-u. Jakie różnice w funkcjonowaniu firmy rodzinnej i innego typu przedsiębiorstwa dostrzega Łukasz Żak? Czy te różnice to blaski czy cienie?
Blaski i cienie, czyli <laughs> tak jak pan pyta o różnicę pomiędzy przedsiębiorstwami rodzinnymi a takimi, które rodzinne nie są, to ja przede wszystkim bym tutaj zwrócił uwagę na to, jakimi wartościami się te dwa rodzaje przedsiębiorstw kierują w taki codzienny sposób, ale też zdecydowanie różnią się te organizacje kulturą organizacyjną, na co niewątpliwie wpływ ma w przypadku firmy rodzinnej ta cecha właśnie rodzinności, gdzie te osoby się znają, gdzie pracują członkowie danej rodziny i myślę, że to są takie dwie cechy, które różnią firmy rodzinne od zorganizowanych dużych korporacji, tak?
A w Państwa przypadku, co jest taką wartością, którą Państwo szczególnie cenią i która przejawia się jakby w zarządzaniu firmą?
Ja sobie cenię na pewno tą dynamikę w podejmowaniu decyzji, tą szybkość, zdolność do szybkiego podejmowania decyzji. To nie jest u nas rozciągnięte w czasie. Jeśli potrzeba jest, aby zdecydować w jakiejś sprawie, nawet takiej jakiejś błahej czy strategicznej, to spotkanie zwoływane jest w trybie natychmiastowym, no i też zbierane są dane, które służą do podjęcia decyzji też bardzo szybko. Dlatego ten proces jest sprawny. I jeszcze bym zwrócił uwagę na elastyczność na poziomie producent, w naszym przypadku klient, tak? Jesteśmy w stanie szybko zareagować na jakieś takie dodatkowe potrzeby klienta albo też na jakieś zmiany w obrębie produktu czy usługi. Także myślę, że to też wyróżnia nas spośród wszystkich firm w tej branży, w której my jesteśmy. No, nasza branża składa się przede wszystkim z dużych korporacji. Tych małych rodzinnych firm zostało może kilka, a cała reszta i znacząca jakby większość tego rynku to są duże organizacje też z historią kilkudziesięcioletnią, pewnie sięgającą w wielu przypadkach 100 lat. Także myślę, że jeśli chodzi o te cechy pozytywne, to ja bym wybrał właśnie te.
To niewątpliwie są blaski. A jak pan ocenia, czy te wartości, czy taki sposób zarządzania, ta elastyczność, o której pan wspomniał, ona miała znaczenie w przypadku tego trudnego roku pandemicznego?
Jeśli chodzi o pandemię, to u nas jakby też to się potwierdziło, bo decyzje co do wprowadzenia pewnych ograniczeń, aby zatrzymać rozprzestrzenianie się wirusa w naszej organizacji, zostały podjęte bardzo szybko i na wielu jakby płaszczyznach. Także tutaj znowu się to sprawdziło.
Skoro wspomniał pan o blaskach, to muszę pana zapytać o cienie. Gdzie pan widzi cienie firmy rodzinnej?
Cień. No myślę, że takim cieniem można by nazwać stres związany z pracą w organizacji należącej do rodziny. Nosimy wewnątrz tej rodziny to samo nazwisko, czyli oprócz tego jeszcze pracujemy razem i to wszyscy noszą na barkach jakiś dodatkowy stres związany z tym, że jakaś z decyzji tych osób z rodziny ma potencjalnie wpływ na całą rodzinę.
Powszechne jest takie mniemanie, że najważniejszy dla firmy jest zysk, ale w przypadku rodzinnych to stwierdzenie nie do końca jest prawdziwe. Czy zgodzi się pan ze mną?
Ja bym się z tym nie zgodził. Oczywiście to mówię jakby na bazie naszych doświadczeń. U nas ten zysk jest, był i myślę, że będzie istotnym faktorem prowadzenia przedsiębiorstwa, ponieważ z tego zysku możemy się rozwijać, możemy też w pewien sposób zagwarantować naszym wszystkim pracownikom ich rozwój. Bez zysku możemy jakby zapomnieć o jakichś awansach finansowych, ogólnie o rozwoju przedsiębiorstwa.
Ale jest to jednak swoiste rozumienie zysku, dlatego że dla akcjonariusza, udziałowca firmy, która nie jest firmą rodzinną, zysk zwykle wiąże się z wypłatą dywidendy albo innego rodzaju takimi stricte finansowymi profitami. Pan, mówiąc o zysku, mówi o refinansowaniu, mówi o rozwoju zespołu, załogi. Jest to jednak inne podejście do zysku.
Ja to rozpatruję jako ogół przedsiębiorstwa, czyli zysk wypracowany przez naszą pracę wszystkich tutaj pracowników.
Tak się mówi, że najważniejszym problemem dla firm rodzinnych jest sukcesja. Firma Lumak została założona 33 lata temu przez pana ojca, pana Marka Żaka. To jest być może już ten moment, kiedy należałoby myśleć o tej sukcesji. Jak to u państwa wygląda?
U nas te tematy sukcesji są już poukładane od dawna. Ja oraz mój brat pracujemy w firmie już, ja 6 lat, brat trochę więcej. Tak jak wspomniałem, ja wcześniej pracowałem w spółce córce.
Także wcześniej mieliśmy kontakt z firmą na poziomie praktyk, wakacyjnej pracy. Każdy z nas przeszedł wszystkie etapy produkcyjne. Robiliśmy to w wakacje. Także poznawaliśmy firmę, że tak powiem, od posadzki aż po dach, od wszystkich etapów produkcyjnych. No i aktualnie jesteśmy na etapie tego, co robimy obecnie, czyli ja zajmuję się marketingiem, brat zajmuje się rozwojem produkcji, komponentów potrzebnych bezpośrednio do produkcji.
A proszę powiedzieć, czy mają już Państwo takie ścieżki dalszego rozwoju kariery w ramach firmy uzgodnione ze sobą, z ojcem?
Myślę, że to jest jeszcze cały czas na etapie, że tak powiem, uzgodnień. To jeszcze nie zostało wyartykułowane, kto czym ostatecznie będzie się zajmował. Ta firma cały czas rośnie, więc te obowiązki dochodzą, trochę się rozszerzają, pewne są przekazywane do innych działów, także ojciec jest cały czas aktywny w firmie, pomimo że sporo podróżuje, to cały czas nadaje tonu tej organizacji. Oczywiście jest obecny przy wszystkich strategicznych decyzjach, budżetach, inwestycjach.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Naszym gościem był pan Łukasz Żak, który jest obecnie kierownikiem marketingu w firmie Lumak, a kim będzie później, to się dopiero okaże.
Dziękuję również.